Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słychać dziś tezę, że to dobrze, iż Kościół się w Europie kurczy. Ponoć się oczyszcza w ten sposób. Odpadają letni, a zostaje samo złoto. Mała trzódka, ale za to jaka. Jest w tym poglądzie prymitywna pycha. Zostaliśmy my, czyli najlepsi, przy braku katolickiego myślenia. Przypomnę, że katholon po grecku znaczy dotyczący wszystkich, uniwersalny. Katolicyzm nie jest troską o duchowy dobrostan niektórych, ale troską o zbawienie wszystkich. Szkoda ludzi, szkoda każdego, nieprawdaż? Tymczasem Jezus na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Czyli traktował ich personalnie, niepowtarzalnie, ale robił to na masową skalę, by zdrowie, które przyniósł na ziemię, dotarło do możliwie wszystkich.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.